Garaż, garaż, dobra. Mówiłem ci, żebyś kurwa nie kradł tej tablicy z tego kurwa Fiata. Słuchajcie, żeby nie było, że nic nie robimy, robimy. Próbujemy. I zaraz to zobaczycie. Bo gramy czwartego marca w Szczecinie.
O, czwartego.
Ja pierdolę, ale pizda tej. Ty, przypadek z tą czwórką? Nie sądzę.
Nie sądzę. I to jest czwarty koncert.
I to jest czwarty koncert. Słuchajcie, studio domowe w chuj, przyjechał do mnie Seweryn.
Nie przyjechałem.
No ja...
Kurwa, ja się tu dokulałem. Co jest kurwa? Kład kosiarka?
<laughs> Witamy.
Ty na to się ma uprawnienia jakieś? To ktoś stworzył to?
<laughs> Dobra, nieważne, witamy was na próbie. No.
Śnieżyca jest kurwa, mówię, że się dokulałem. Na saniach kurwa przyjechałem.
Tak.
Wiecie, że on mnie kurwa yy, ten tego, że nie mogę się napić przed dwunastą, bo gentelmeni nie piją przed dwunastą. Jak ja mam mu powiedzieć, że ja nie jestem gentelmen?
Ja... Ja nie powiedziałem, że nie możesz się napić. Jak chcesz, to kurwa pij, ja tam wiesz.
Nie, jak, ale ja tak wiesz.
Samemu nie pijesz.
Tego nie powiedziałem.
A, widzisz. Mamy siedem numerów do ogrania. Ja mam wszystkie zwrotki opanowane. Seweryn nie ma żadnej.
Jest dobrze.
<laughs> Jest dobrze. I będziemy kurwa robić próbę dzisiaj tej.
Jak, co, jak za każdym razem.
Tak, jak za każdym razem nic z tego nie wyjdzie.
Def Jam Recording Poland.
Próba. No kurwa, tam kiedyś pójdziemy tej.
Po co kurwa chyba sprzątać? Tak właśnie mam na imię. Seweryn? To Szerowka w rodzinie w sumie fakt, ale mam ten styl i klepie wersy. Zobowiązuje do pisania rejestry. Marku skomponował ten beat, mów mu Paderewski.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, raz, raz. Sześć lat wtedy miałem. Tej kurwa, komuś tam się chyba...
Znowu kabel zaplątałem.
Komuś tam się chyba żelki wysypały, kurwa.
Sześć lat wtedy miałem, żelki wysypałem. Dziś żałuję tego. Powróciłem do domu na głodnego.
Dobra, ty, ale w ogóle wracając na...
Chodzi o to, żebyśmy sprawdzili, gdzie oddechu, któremu brakuje. Bo ciężko, lekko żyć jest sobie, nie?
Czekaj.
Stań za mną, to się nagramy i sobie poszedł ty.
Dobra, kurwa, cicho. No.
C J L Z.
No. A, tak myślisz zrobić.
To tu się przedstawiamy i kurwa nie. Daj się kurwa kopnąć w kostkę. Nie zmieniam nikogo, nic nie grzebię, nie robię, kurwa, nie ruszam, bo mi dobrze idzie.
Kurwa, ja zmieniłem tego kina i wygrałem.
Czy ty wiesz, że mam łupież, łupież? Czy ty wiesz, że mam łupież? Czy ty wiesz, że mam łupież, łupież? Czy ty wiesz, że mam łupież?